Cześć, to jest Lakota Joe i to jest kolejny film na moim kanale z gry Far Cry 5 salon gier. W dzisiejszym filmie zagramy sobie na kolejnej mapie z rodzaju strażnica. I tym razem zagramy sobie trochę inaczej, będziemy filtrować, ponieważ zaznaczyłem sobie to od A do Z, czyli to będą nie tylko te najwyżej oceniane mapy, ale też te mniej oceniane. I zagrywam tak specjalnie dlatego, żeby zobaczyć, w czym te mniej oceniane mapy są gorsze od tych wyżej, w sensie czemu są ocenione gorzej niż pozostałe. Zagramy sobie może na tej mapie. SK Anodized nieziemskie. Odliczanie. Mamy godzinę czasu, nieskończoną amunicję. No, nie piszę na nawet, kto tę mapę zrobi, ile razy była rozegrana. No to dobra, zaczynamy. I tak w ogóle to co ja mówiłem na początku. Chciałem po prostu sprawdzić, bo zawsze gramy na najwyżej ocenianych mapach, a teraz postanowiłem, że wpiszemy sobie od A do Z i po prostu będziemy te mniej te gorzej oceniane mapy. Tutaj macie przykład, mamy dwie gwiazdki tylko, te co mają 3, dwie gwiazdki, a te najwyżej to są te, co mają 5 lub 4, więc te niżej ocenione to też weźmiemy. Ten sobie weźmiemy. Chciałem po prostu takie bardziej zrobić tutaj jakby rozeznanie, zobaczyć, czy porównać te mapy, które teraz nagram. Chciałem zrobić rzuty tą maczugą, ale się nie udało. Porównać po prostu chciałem te mapy, zrobić takie małe jakby rozeznanie, w czym te niby mapy są gorsze. Zobaczmy jeszcze, jakie tutaj mamy bronie, bo ja tutaj mam samą broń krótką. Się może jakaś przydała snajpa gdzieś, wytłumiona oczywiście. Tu jest snajpa, to coś trzeba wyjebać. Skorpion, Uzi. Albo dobra, idę z takim zestawem jak mam. Na przykład już ta mapa mi osobiście wizualnie się dosyć podoba, takie futurystyczne, tak trochę tutaj zalatuje Blood Dragonem, tym DLC, które wyszło do Far Cry'a 3. Patrzcie, one nas nie wykrywają. Tak przez chwilę pomyślałem sobie, no tak, oni teraz mnie wykryją i będzie po zabawie. No to bardzo dziwna strażnica faktycznie. A wiecie co, damy tam może...
No już nas wykryją, dobra, dupa. No to rzeczywiście już wiem, dlaczego tę mapę słabo ocenili, bo jest trochę bez sensu. Za dużo jest tych przeciwników. No na strażnicę, a jeszcze przyleci ich więcej. A na strażnicę to nie za bardzo się nadaje, to byłby bardziej szturm właśnie. Kurwa mać, co za dziwna mapa. Już wiem. No dobra, ta mapa nie jest najmądrzejsza faktycznie. Wszyscy się fajczą. Mamy 731 przeciwników do załatwienia. Ale na szczęście mamy tutaj to. Pum, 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 nie ma was. No to rzeczywiście ta mapa jest trochę głupia. Dobra, zwracam honor tym, którzy ją ocenili nisko. No chodźcie tutaj, przyjdźcie tutaj w to miejsce. Już i tak żeście mnie wykryli, to możemy się normalnie strzelać, by to byłby szturm. Patrzcie, jaki głupi, wlazł prosto w ogień i się zapalił. I po prostu będziemy ich sukcesywnie tutaj wystrzeliwać, aczkolwiek dopiero 100 z 731 załatwiłem. No bo też oni pewnie będą w innym miejscu. A nie, myślę, że też jakieś przejście będzie. No to trochę kiepska opcja. Dobra, zwracam honor tym, którzy tę mapę nisko ocenili. Bo nie jest ona za mądra. Tak się nie robi strażnicy, ludzie. Jeszcze prawie zginąłem. No nic. Jeżeli zginę, no to już trudno. Jeżeli zginę, no to już po prostu przerwę ten odcinek, bo faktycznie ta mapa to jest niezła farsa. Ale tak jak mówię, chciałem po prostu się przekonać, popatrzeć, jakie są jeszcze inne mapy niż te najwyżej oceniane i te polecane. Stąd to się właśnie wzięło, ale na miejscu twórcy mapy to mimo wszystko bym jednak zrobił z tego szturm, a nie tam strażnicę, jak to w ogóle nie się składa. To jest za dużo przeciwników, żeby pozostać do samego końca niewykrytym, no.
Ile jeszcze alarmów zostało? Kurde, nie załapałem, ile jeszcze alarmów zostało. Tutaj do tego wysadzę, żeby samemu się potem na to nie nadziać. Bum, prawie się zabiłem, świetnie. Nie wiem, tego kolta by może też podniósł. A wywalę tutaj pistolet jeden może. I weźmiemy sobie maczugę. I będziemy mieli w nieskończoność ten kij, to będziemy mogli nim rzucać, bo to jest nieskończona amunicja, świetnie. A jednak za mocni są trochę na... Nie, oni mają pancerz, to nie ma sensu rzucać maczugami w nich. Nie mogę wygrać, a to się zdziwisz. Tam się ktoś chyba zapalił, ta chyba amunicja wybuchła teraz. O kurde, co tam się odwala? Widzicie wy to? I oni jak się palą, to też trzeba zdupiać, bo oni potem będą biegli specjalnie na nas, żeby ten ogień przeskoczył właśnie na naszą osobę. Chyba wiecie co, nie, może zamiast tego kolta weźmiemy sobie jeszcze jakąś strzelbę. Tu był spas gdzieś. Gdzie jest spas? Patrzcie, ile amunicji do niego mam, kurczę. No, to był strzał w dziesiątkę. Warto wziąć właśnie tę broń. Bum. No, nie jest to łatwa mapa. Oni będą tutaj wyskakiwać ze wszystkich stron, skurczybyki. A to ja wywalię inny gnat, ja myślałem, że ja tego rewolweru już nie mam. Ktoś coś pisze chyba na Steamie czy na Whatsappie, teraz nie wiem. O, od tyłu. O matko. Cel nieosiągnięty, no nic. Ta mapa była bez sensu, to fakt. W kolejnym odcinku zagramy sobie na innej, nie będę marnował na nią czasu, skoro tak głupie wyszło.
No, damy chyba jednak nie lubię, albo dobra, nie będę w ogóle oceniał. To, że była niefajna, zachowam to dla siebie. Dobra, tyle w tym odcinku. A następny, tak jak mówię, zagramy sobie na kolejnej mniej pozytywnie ocenianej mapie. Jeżeli Ci się mimo wszystko odcinek podobał, to zostaw łapkę w górę. Widzimy się w kolejnym odcinku. Dzięki jeszcze raz. Trzymajcie się, cześć.